Dzisiaj przed meczem wydawało się, że faworytem tego meczu nie jesteście, że to raczej to FC 78 Wrocław przyjechało tu po komplet punktów, ale bardzo, bardzo mało zabrakło, żebyście dzisiaj te 3 punkty zdobyły. No i właśnie, czego dzisiaj zabrakło?
No, zabrakło trochę szczęścia w końcówce i ten karny, który tak naprawdę nie wiemy, jak to się wydarzyło, kto tam kogo faulował, bo wydawało się, że nasz bramkarz jest faulowany, bo dostał w szczękę. No, ale taka piłka, czyli końcówka, chwila nieuwagi i mamy remis niestety.
Wydaje się, że bardzo dobrze podeszliście do tego meczu, bo od początku staraliście się tą piłką grać. Udało wam się strzelić bramkę, Krystian Makowiczuk zdobył tego gola na 1-0 i potem też zagraliście mądrze. Ale najpierw o tej pierwszej części. Staraliście się grać dużo piłką, mieliście sporo sytuacji, tak chcieliście ten mecz zagrać?
Tak sobie postanowiliśmy, że zagramy zupełnie inaczej niż zawsze, czyli nie na aferę do przodu i nie będziemy presować, bo wiedzieliśmy, z kim gramy dzisiaj. No i chcieliśmy na spokojnie pograć z tyłu, strzelić bramkę, udało się tak jak chcieliśmy, no i kontrolować spokojnie z tyłu, bronić od połowy i grać z kontry.
Wydaje się, że aż do samego końca, do tej akcji z rzutem karnym broniliście niemalże perfekcyjnie. Sytuacji, gdzie oni mogli strzelić z pola karnego, praktycznie nie było. Wszystkie strzały były z dystansu.
Tak, no obrona dzisiaj była dosyć ciasna, zrobiliśmy trochę roszad z tyłu, natomiast no szkoda, że nic więcej nie wypaliło z przodu, bo były sytuacje, żeby podwyższyć na 2-0 i wtedy byłoby spokojnie. No niestety, przeciwnik mocny, więc no cieszymy się i tak z tego remisu, chociaż oczywiście szkoda, że nie udało się wywieźć zwycięstwa.
O tej waszej defensywie też, o tą defensywę chciałem zapytać, bo dotychczas straciliście bardzo dużo tych bramek, tam ponad 40 mieliście na liczniku straconych. No dzisiaj tak naprawdę mogło się skończyć nawet na 0 z tyłu, a skończyło się na jednej i chyba jednak z tej pracy defensywnej mimo wszystko trzeba być dzisiaj zadowolonym.
Tak, myślę, że dzisiaj jesteśmy zadowoleni, cała drużyna zagrała bardzo fajny mecz. Mówię, było trochę zmian z tyłu i chcieliśmy mocno zamurować tył i postawić dobrą obronę. No i to się udawało, żeby przeciwnika wybijać z rytmu już tutaj na początku naszej połowy.
Wydaje się, że ten plan, który dzisiaj sobie założyliście, może też zadziałać w kolejnych spotkaniach, żeby zacząć dobrze, potem strzelić bramkę, gdzieś spróbować bardziej z tyłu, bo macie co do tego jakby predyspozycję. Potraficie grać piłką, ale kiedy trzeba stanąć z tyłu, to potraficie też stać z tyłu i bronić tego, co macie.
Naszym problemem, oprócz tego, że był to sezon urlopowy i ten skład się mocno zmieniał, to było to, że mocno atakowaliśmy z przodu i to przy stracie piłki budowało przewagę przeciwnika od razu na naszej połowie i często wychodziło tak, że przeciwnik wychodził 3 na 2, a czasami 3 na 1, więc tu chodziło nam dzisiaj o to, żeby po prostu uniknąć takich sytuacji, jakie miały miejsce wcześniej.
Czyli jest szansa, że ten dzisiejszy bardzo dobry wasz występ jednak, bo tak trzeba go oceniać, nie jest ostatnim i będzie takich meczów.
Mam nadzieję, dopiero zaczynamy w Prolidze. Dzisiaj pierwszy raz zagraliśmy w naszych koszulkach i mam nadzieję, że od tego momentu będzie już tylko lepiej.
Tego wam życzę, dziękuję bardzo.
Dzięki również, wszystkiego dobrego.